Filmik jej zrobię. I się nie bój. Fajne, nie?
Super.
No.
Powiem ci, bo tak siodłem nie jeździłam nigdy. Tamten był bez siodła. A czemu tam się...
No bo tam go kierujesz. Ty dwoma rękami się... Nie trzymaj się siodła, tylko dwie ręce na wodze.
Aha, tak.
Tak, bo kończy... Ty go skręcałaś, przyduszałaś go.
A no i przecież on zawsze idzie.
Dźwignij mu wodzę. Dźwignij, nie pozwalaj koniu nigdy łeb na dół dawać. Bo cię zrzuci. Podnieś, nie bój się, podnieś mu. Normalnie pociągnij wodzę i on, o. Potem ja sobie usiądę. I co, idzie kierować czy nie? To nawet ma hamulce, wiesz o tym?
A mogę wrócić?
No możesz. Zatrzym się. Tylko lepiej nie, bo ci w kłus pójdzie. Lepiej nie, wiesz.
Co?
W kłus ci pójdzie, wiesz. A wybije cię, bo nie jesteś w strzemionach.
To co mam zrobić?
Jedź sobie, jeździ sobie. Filmik ci robię.
O, tu są bramki.
Nie żadnej musisz jeździć. Konie to lubią, naprawdę. I czasami go tak delikatnie łydkami uciskaj, wiesz, to on ci szybciej troszkę pójdzie. Nie, nie zaśnie. No delikatnie łydeczkami, obym dwoma, wiesz.
Otworzył tą bramkę.
Nie, masz jeździć jeszcze, nie bój się, potem ja ci pokażę.
Daj mi tego konia.
<laughs> Potem ja ci pokażę. Dobra.
Ja się go zatrzymuję.
Ściągnij wodzę do siebie. Pociągnij delikatnie. O. No ale nie bądź, to nie jest taki, wiesz, konik, co się go da naprawdę delikatnie. Zaraz ci Jasiu pokażę, jak to się robi.
No to ale to weź otworzył tą bramkę.
Nie, masz jeździć.
Weź tą bramkę otwórz i...
Jeździć, nie bój się. Bój się. Pyta się, gdzie jest hamulec.
To naprawdę masz delikatnego tego konia.
Proszę, otwórz brameczkę, sprowadzę go do stajni.
On nie lubi tak w połowie numerku. On lubi do końca.
A co ty robisz?
Patrzcie. Chodzę. Odbijam.
I zobacz, koń aż łeb podniósł.
To na wówkę nie coś, to proszę cię. A tak szybciej, to jak mam zrobić?
Do przodu rękę. Tułów do przodu.
Do przodu tu, półsiad.
Do przodu.
Inaczej.
Go, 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 go. Do przodu, nie trzymaj go na wodę, na kontakt pyska. Ole, kurwa, chujstwo. To zamarzane, wiesz.
Pomarznięty. Kory by ja byś rzucił, wiesz?
No i łydką, wewnętrzną. Jak to jechać w lewo, to prawą łydką. Bam, bam, bam.
Aha, w lewo to prawą, tak?
No, to ja byś chciał linijkę łamać.
Tak?
Prawa ręka, lewa noga.
Dobra, nie, nie,
Wypierze się u Krzysia. Pralka jest. A chrzest musi być. <laughs>
Dobra, otwórzę już bramkę. Jest zajebiście.
Jasia teraz, szefa też trzeba normalnie filmik zrobić, utrwalić Jasia.
No, nie trzeba, i tak jestem zawsze taki.
Taką łyczką to skręca w lewo.
Jak?
Tą łyczką to skręca w lewo.
Nie.
Nie, nie, nie. Widzisz, gdzie ci idzie koń?
No.
No to dawaj, o.
O! Zawsze wewnętrzną, nie ma nie jest.
Te, bo to nie jest kierownica, no.
A teraz nie zdejmijcie z niego.
To się zeskakuje.
Fajny koń, naprawdę.
No jest elegancki, jest, jak na ogiera jest tak spokojny koń. To chyba jest ksiądz.
A jak się go zatrzymuje?
Do tyłu, plecy i dwoje wody przytrzymać.
Do tyłu i wody.
I nogi do przodu.
O.
No. Co?
Ty nigdy z lewej strony się z konia nie schodzi.
Zaraz!
Nie. Bo co?
I nie pozadem. Patrz teraz, co ci Jasiu pokażę. Co to jest rodeo.
Okej, czekaj, jak to wyjdzie.
Teraz będzie fajnie. Hamulec? O. Za twardo jest, wiesz?
Za miękko.
Ja jego boli.
No i boli go za twardo.
Nie twardo.
Podbija go. Bo widzisz, aż nogę dźwignął. Patrz.
Zmarznięty jest.
Zobacz, aż nogę dźwignął.
Ale super. <laughs> No tak trochę. Parę.
To otworzyć?
Czekaj, czekaj, niech se pojeździ jeszcze.
Mogę tak puścić?
Jeszcze nie zdecydowałem.
<laughs>